Z nami jest Mateusz Osiński, zawodnik drużyny Politechniki.
Witam.
Mateusz, wróćmy może na początek poprzedniego meczu z Moksem. Z przebiegu spotkania wydaje się jednak, że powinniście ten mecz wygrać. Bramka stracony, stracona w ostatnich minutach na pewno bardzo boli.
No zgadza się, oczywiście, że boli i mm, no bardzo nad tym ubolewamy, że tak wyszło. Ale no tak, taka jest piłka. Yy, nie weszliśmy dobrze w mecz. Yy, przeciwnik wykorzystał nasze, nasze, naszą dekoncentrację. Tak się zdarza. No mam nadzieję, że to był jedyny mecz w tym sezonie taki. Yy, liczę na to, że się, że się, że wyciągniemy wnioski i, i na następnych, na następnych meczach nie będziemy popełniać takich głupich błędów, no, związanych z dekoncentracją.
Przed początkiem sezonu wielu typowało jako głównego faworyta do awansu zespół z Torunia i jak na razie te przepowiednie chyba się sprawdzają. Drużyna z Torunia wygrała trzy mecze, nie straciła żadnej bramki. Czy myślisz, że w tym sezonie uda się nawiązać z nimi walkę o awans?
No, oczywiście, że tak. No, jakbym, jakbym nie myślał, że, że się, że się to nie uda, to, to po co byśmy grali? Myślę, że, że jest jeszcze tyle meczy, że i, i Toruń może gdzieś zgubić punkty. My, my jasne, że możemy gdzieś zgubić punkty, ale liczę, że ich dogonimy.
Oczywiście dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję.